Cześć. Będzie widać. Dzisiaj Wam chciałem pokazać, <clears throat> jak bez użycia nitownicy zakręcić takie oto nitonakrętki. Są to akurat ósemki. Pod to już mam przygotowane otwory jedenaście milimetrów. Otwory wywierciłem wcześniej, żeby nie zanudzać, żeby nie tracić czasu. Więc spróbuję Wam to pokazać. Jest wiele filmików o tym, jak to zrobić na YouTube, ale w żadnym nie widziałem użycia łożyska płaskiego. Takiego oto łożyska. Widać. Toż w filmikach możemy zauważyć, że do dociśnięcia takiej nakrętki najczęściej jest używana śruba i nakrętka z podkładką. Już spróbuję to pokazać. O, tam. Mam, mam przygotowane. Także użyjemy takiej śruby. To jest M osiem. Nakrętki, podkładki oraz łożyska. Podkładkę tylko używam z tego względu, gdyż ma otwór ósemkę, a łożysko ma otwór w środku dziewięć milimetrów. I podczas zaciskania ta oto nakrętka mogłaby nam wpaść do środka. Postanowiłem użyć do podkładu. Niestety takie tylko łożysko posiadałem. To co? Zaczynamy. Pierwszy pokażę Wam, co mi nie pasowało w tym patencie z samą podkładką. Otóż mi często i gęsto podczas zakręcania tej nitonakrętki obracała się nitonakrętka razem z podkładką, gdy dokręcałem nakrętkę, tak? Na czym to polega? Mamy, zakładamy podkładkę, na to wkręcamy nitonakrętkę. To jest popsuta. O. Podczas gdy podtrzymujemy sobie tą śrubę, mm, to jest ten klucz, o, żeby nam się nie obracała, tą nakrętkę odkręcamy w dół, odkręcamy. W ten sposób nitonakrętka nam się ładnie zaciska. Wam pokażę. Pierwszy wam pokażę, jak to wygląda z tą podkładką nieszczęsną.
Może będzie widać, jak ona się obraca. Spróbuję Wam to pokazać. Bardzo dobrym narzędziem do tego płaska trzynastka oczkowa z grzechotką. Bardzo fajnie tym się pracuje. Otóż podtrzymujemy śrubę, czy dobrze widać. Myślę, że tak. Tutaj spróbuję poprawić. Może troszeczkę więcej. O. No i myślę, że będzie super. No. Podczas zaciskania całość mi się bardzo często obracała. Nie wiem, czy jest to widać, jak się obraca nitonakrętka. I wymyśliłem, aby użyć do tego celu po prostu płaskiego łożyska. Dlaczego? Pierwsza rzecz, łożysko nam zmniejszy tarcie między nakrętką a tą podkładką, co yy, idzie, użyjemy mniejszej siły, nie będziemy tak się męczyć. Dobra, mam tą śrubę, nakręconą tą nakrętkę, nakładam na to łożysko, podkładkę nakręcam nitonakrętkę. Tak jak już mówiłem, podkładkę używam tylko dlatego, że łożysko ma otwór dziewięć milimetrów. Jakby miałbym z otworem osiem milimetrów, nie musiałbym tej podkładki używać, tylko bym używał samego łożyska i nakrętki. Dobra, mamy tak nakręcone. Nie widać. O, dobra. Wkładamy w otwór. Bardzo ważną rzeczą jeszcze jest, aby nitonakrętka była nakręcona do końca. Nam nie zerwało gwintu, prawda? Wkładam od wcześniej wywiercony otwór. Nakładam płaską trzynastkę. U góry podtrzymuję kluczem imbusowym śrubę, aby nam się nie obracała podczas nakręcania. Nie wiem, co mam się z tą ostrością poprawić. Chyba się udało, prawda? Co dzisiaj nie chce kamera współpracować. Dobra. To pokażę, jak działa mój sposób. Podtrzymuję kluczem imbusowym śrubę, a nakrętkę odkręcam ze śruby. Widzicie, jak ładnie się zaczyna zaciskać, a łożysko się obraca. Dolna część łożyska stoi w miejscu oparta o element, górna część się obraca razem z nakrętką. Jest to bardzo fajne, bardzo fajny sposób. Jeśli ktoś ma nakręcenia tylko kilka nakrętek w roku, tak jak ja, to jest to bardzo fajny sposób. Nie ma sensu przepłacać, żeby kupować nitownicę do tego specjalną.
Dodam, że na samej podkładce dosyć opornie to szło, dosyć ciężko. A w tej chwili idzie nam to bardzo lekko. Mam dokręconą, staram się dokręcić z czuciem, żeby nie zerwać. Teraz, jak mamy tak przykręcone, nie możemy odkręcać od razu śruby z nitonakrętki, ponieważ można się obkręcić i będzie już bezużyteczna. Pierwsze, odkręcamy tą nakrętkę, czyli nakręcamy ją z powrotem na śrubę. Podtrzymujemy śrubę, nakręcamy, o, już mamy poluzowaną, możemy odkręcić, zdjąć. Mamy ładnie zaciśniętą nitonakrętkę w otworze. O, ładnie widać. Wszystko jest dobrze, ładnie zaciśnięte w środku. Jest to bardzo mocne. Jeśli mamy odpowiedni otwór do odpowiedniej nitonakrętki, to nam na pewno będzie to trzymało. Pokażę Wam jeszcze raz. Nakręcam z powrotem nakrętkę. Jeśli w tej chwili bym nakręcił nitonakrętkę na to, by nie była do końca nakręcona i byśmy ją zerwali. Spróbujmy jeszcze raz. I zasada jest taka sama. Daję łożysko i generalnie bym mógł, gdybym miał ósemkę, mógłbym już nakręcić bezpośrednio na tą nakrętkę. Bez żadnych podkładek. Ale może spróbuję, może się uda. Śruba, nakrętka, łożysko, nitonakrętka. Wkładamy i spróbujemy zacisnąć kolejną. Tym razem bez podkładki. Może nam się uda. Zobaczymy. No już idzie ciężko. I wystarczy, by nie zerwać gwintu. I tak samo. Pierwsze popuszczamy nakrętkę. Luzujemy ją. Już mamy zluzowaną. Odkręcamy i wyjmujemy. No niestety nie wyszło na to tym razem. Pokażę Wam może. Tylko dlatego, że łożysko ma otwór dziewięć milimetrów i tak myślałem, i to nakrętka nam wpadła. Ale gdy użyjecie łożyska dziewiątkę z podkładką, żeby był otwór osiem milimetrów podtrzymujący nakrętkę, wychodzi to super. Także myślę, że pomogłem co niektórym.
Ktoś, kto używa już tego patentu bez łożyska, proponuję kupić łożysko. Naprawdę nie pożałujecie. To nie jest drogi koszt. Myślę, że dwa trzy złote może takie łożysko. I naprawdę praca staje się przyjemna. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Wam, Was, cześć.